Umiłowanie w Chrystusie, bracia i siostry, rozpoczęliśmy kolejny, kolejne spotkanie, tegoroczne spotkanie pielgrzymki majowej i od tego momentu, od tego nabożeństwa rozpocznie się cały harmonogram, cały program spotkań tematycznych, ale to, co na tym miejscu jest niezwykle ważne, to, to oczywiście modlitwa, bo modlitwa uświęca nasz tutaj pobyt i ładuje nasze duchowe akumulatory po to, abyśmy wszyscy, którzy przybyli na to miejsce, otrzymali jak najwięcej duchowego pożytku. Dlatego każdy, każdy czyn, każde spotkanie wcześniej uświęcone jest przez naszą wspólną modlitwę, gdyż tam, gdzie jest zebranych dwóch lub trzech w imię moje, jak mówi Chrystus, tam jestem i ja pośród was.
Сам человеколюбче цару, давый нам снегосветлую, одеятися одеждою, от воды сие же и духа, и причастием же, воды сия и окроплением Твое благословение нам.
Już po raz kolejny spotykamy się na tym świętym miejscu, Świętej Górze Grabarce. Młodzież z całej Polski przyjeżdża do tego świętego miejsca przede wszystkim po to, żeby naładować swoje duchowe akumulatory, po to, aby spotkać się z swoimi rówieśnikami, ale także po to, aby zgłębić, zgłębić swoją e, wiarę, tak? Bardziej poznać tą wiarę.
Ta pielgrzymka ma to do siebie, że właśnie mamy tutaj pole namiotowe i wszyscy razem i mieszkamy tutaj przez ten weekend. I to ma swój urok, ma swoją atmosferę, jak już mówiłam wcześniej. I sprawia to, że po prostu ludzie ze sobą też zaczynają gadać, poznają nowe osoby, pomagają sobie też nawzajem na przykład te namioty ustawić, czy też zapoznają się z nowymi sąsiadami obok i spędzają razem czas, jak widać za mną. <laughs> Gramy właśnie w siatkówkę. No, jest w tym coś pięknego na pewno.
И ниспосли на не небесное Твое благословение и благослови освятие, и исполни силы и благословения оного древа, и во еже услышанным быти мольбам и молением всем верно пред сим знаменем молящих Тися. Ты бо еси Бог милости и щедрот, и человеколюбия, и Тебе славу воссылаем со единородным Твоим Сыном, и с Пресвятым благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы благоверным на сопротивные даруя.
Majowa to wydarzenie, na którym można przede wszystkim zawrzeć nowe znajomości, ponieważ mamy naprawdę bardzo bogaty program e, też integracyjny, choćby ognisko, podczas którego wszyscy śpiewamy e, piosenki, tańczymy razem, poznajemy się, rozmawiamy, także wtedy naprawdę można się zintegrować.
Mi się najbardziej podobało ognisko. Tańce, jak te ognisko po prostu tak do góry poszło, to było najbardziej takie fascynujące, intrygujące bardzo.
Jednym z najważniejszych punktów to jest właśnie te słynne, sławne sto pytań do. Jest to czas, kiedy można wielu nowych rzeczy co roku się dowiedzieć, posłuchać przede wszystkim mądrych ludzi, którzy dużo wiedzą, od których można dużo się nauczyć.
I ten segment jest co roku i to po prostu są pytania od nas, od młodych ludzi do baciuszków, do biskupów, do kogoś, kto po prostu może nam na te pytania odpowiedzieć bardzo łatwo i zrozumiale dla nas.
W tekstach liturgicznych słyszymy taki piękny hymn, który mówi o tym, że przez krzyż nadeszła radość dla całego świata. A następnie mówimy, zawsze błogosławiąc Pana, śpiewamy Jego zmartwychwstanie, bowiem śmiercią zwyciężył śmierć. I tutaj dzisiaj wszyscy spotykamy się na Świętej Górze Grabarce, wiemy doskonale, wspaniałym, cudownym, ważnym dla nas wszystkim miejscu, otoczonym krzyżami. I kiedy tak człowiek po ludzku by pomyślał krzyż, więc widzi cierpienie. Czy my tutaj czujemy się źle? Nie. I dlatego też właśnie te słowa paschalnego hymnu, że przez krzyż nadeszła radość dla całego świata, są prawdą. I to nie są tylko słowa apostołów, którzy powiedzieli do Chrystusa, że dobrze im było na Świętej Górze Tabor, ale też i my też dokładnie się tak samo czujemy. I dzisiaj spotykamy się na najważniejszym nabożeństwie, na boskiej liturgii, na nabożeństwie, które gromadzi nas wszystkich. Oczywiście te kilka dni jest dniem spotkań, wielu rozmów i doskonale, o to właśnie chodzi. Ale najważniejszym miejscem i najważniejszym stołem tego spotkania jest święty ołtarz i jest nasza cerkiew. Dlatego tak bardzo ważne jest to, że jesteście tutaj dzisiaj wszyscy i wielu z was za chwilę przyjmie świętą komunię, jeśli nie zrobi tego dzisiaj, a być może też zrobi to dzisiaj, ale na pewno to zrobi też jutro. I to jest bardzo ważne, żebyśmy się gromadzili nie tylko wokół pewnego wydarzenia, ale żebyśmy się gromadzili wokół Chrystusa. Żeby On był razem z nami, ale nie tylko razem z nami, ale również żył w nas. Żebyśmy nigdy nie czuli się samotni w tym świecie, żebyśmy zawsze wiedzieli, że On, ten, który dla nas przecierpiał ukrzyżowanie, ale który zmartwychwstał i dał nam nadzieję, jest również razem z nami i pokona wszelkie zło istniejące w tym świecie.
Ten rok jest jubileuszowy dla Soboru Powszechnego, pierwszego i, i jest hucznie w całym chrześcijaństwie obchodzony. I faktycznie poproszono mnie powiedzieć o tym soborze i ja specjalnie wybrałem i zatytułowałem moje wystąpienie jako Wielka Rewolucja Myśli, bo pierwszy sobór faktycznie był wielką rewolucją myśli. Nie tylko myśli teologicznej. On wyznaczył owszem całe myślenie trynitarne, całą doktrynę trynitarną, ale poprzez wykształcenie się doktryny trynitarnej i teologii osób Trójcy Świętej narodził się wielki europejski personalizm. Zupełnie inne traktowanie człowieka, osoby, absolutna wartość osoby. Była to wielka rewolucja, która z myśli teologicznej przerodziła się w wielką myśl antropologiczną, z którą każdy korzysta. Nieważne, czy jest człowiekiem wierzącym, czy nie jest człowiekiem wierzącym, każdy jest dziedzicem tego, co się dokonało w Nicei w trzysta dwudziestym piątym roku. I powiedzenie o tym na majowej Grabarce jest też o tyle ważne, że Sobór Powszechny był pierwszym w historii Światowym, powszechnym zgromadzeniem ludzi. Majowa Grabarka to jest taka swoista synodalność młodzieży. To jest poczucie odpowiedzialności za cerkiew, to jest pewien wspólny zmysł, który młodzi ludzie projektują na cerkiew i dzięki temu cerkiew żyje. Także tutaj pokrywa się wiele rzeczy i młodość, i poszukiwanie pewnej drogi intelektualnej, i myślenie o sobie jako podmiocie, jako osoby. Wszystko to gdzieś korzeniami odwołuje się do pierwszego Soboru Powszechnego.
Uczestniczyłem w wykładzie prowadzonym przez ojca doktora ihumena Pantelejmona Karczewskiego oraz panią psycholog Annę Bajenę. Było to spotkanie, które otworzyło mi oczy tak naprawdę na to, że wiele problemów natury psychologicznej ma rozwiązanie w cerkwi, w religii. Wielu ojców Kościoła pisało o problemach psychologicznych już setki lat temu, kiedy jeszcze te problemy nie zostały nazwane przez psychologię.
Pomyśleliśmy z bractwem, że warto by było, e, tak jak co parę lat, zrobić e, na majowej warsztaty po swojemu. I w sumie w tym roku bardzo dużo osób e, wysyłało mi tak zwane brainroty, czyli powiedzmy takie grafiki wygenerowane przez sztuczną inteligencję, ale trochę bez sensu i trochę bez ładu i składu. Myślę, że uczestnicy zaangażowali się w, w te warsztaty, bo podzieliliśmy ich na grupy. I każda grupa miała do, za zadanie ułożyć brainrota do wylosowanego przez siebie przysłowia po swojemu. I właśnie te warsztaty, które prowadziliśmy, miały na celu odnowić, a w przypadku niektórych przypomnieć ten język, który przecież był używany przez ich dziadków, przez nich samych, bo ja na przykład też rozmawiam w domu od dzieciństwa po swojemu i myślę, że to, to ważne, bo język, w którym mówimy, jest jednym z filarów naszej osobowości tak naprawdę i nas, nas kształtuje.
Rzeczywiście no, my żyjemy w takich czasach, w których wszystko bardzo szybko się zmienia. Yy, więc z jednej strony bardzo się cieszę, że to jest miejsce, gdzie jest słaby zasięg telefonów komórkowych, więc młodzi mogą po prostu pobyć ze sobą, z duchownymi, ze świętym miejscem, z modlitwą, yy, a nie z telefonem komórkowym. Więc po pierwsze mogą się zatrzymać i oddać się chwilę refleksji nad swoją wiarą i myślę, że to jest główne zadanie, to znaczy yy, zadaniem tej pielgrzymki jest to, żeby wśród młodych ludzi podtrzymać taki gorący płomień wiary, żeby to serce ciągnęło na liturgię, na nabożeństwa, żeby to serce pragnęło tych wszystkich duchowych spotkań z ludźmi, ze sztuką prawosławną. Bardzo do-, miłym takim tym wydarzeniem jest ta nocna liturgia, która się zawsze z soboty na niedzielę jest odprawiana, ponieważ to jest ta liturgia, można powiedzieć, przez nich też odprawiana.
Целомудрие телу Твоему от птиц хищных стражею быша, о Знаменем Божьим, разумеюще глаголем.